Frezowanie nigdy nie było tak proste. Dzięki unikalnej geometrii wirnika i stojana zupełnie nowy GlobeCore Mill CLM 1.3 zapewnia wysoką jakość rezultatów przy dużej wydajności. CLM 1.3 został zaprojektowany specjalnie do przetwarzania różnych rodzajów surowej i wstępnie ugotowanej żywności w celu produkcji puree, past, sosów, majonezu, ketchupu, kremów i wielu innych produktów o konsystencji pasty. Młyn z łatwością radzi sobie nawet z najtwardszymi materiałami, takimi jak mrożone, surowe warzywa. Nie ma nawet potrzeby rozmrażania surowca. Młyn został również pomyślnie przetestowany na świeżych papryczkach chili, orzeszkach ziemnych i nasionach gorczycy. W zależności od wymagań, urządzenie może być wyposażone w ręczną komorę załadunkową lub automatyczne podajniki, co umożliwia precyzyjne dozowanie i przygotowywanie receptur. Regulowana szczelina mieląca pomiędzy wirnikiem a stojanem zapewnia wysoką dyspersję cząstek w produkcie końcowym, czyniąc GlobeCore Mill CLM 1.3 najbardziej opłacalnym rozwiązaniem do przemysłowej produkcji emulsji spożywczych. W zależności od potrzeb, operator urządzenia może regulować liczbę recyrkulacji. GlobeCore Mill CLM 1.3 może skutecznie działać jako samodzielne urządzenie, a także może być zainstalowany w kompletnej linii produkcyjnej, również dostępnej w ofercie GlobeCore. Aby uzyskać więcej informacji, odwiedź naszą stronę www.millglobecore.com.